Tak wygląda trawa, a dokładnie mieszanka Sport Pro z firmy mister Green Grass po trzech miesiącach i trzech tygodniach od zasiania. To jest miejsce po stronie zachodniej mojego domu. Tutaj słońce dociera na jakieś dwie godziny w ciągu dnia, więc bardzo mało. Ta mieszanka składa się z pięćdziesięciu procent życicy trwałej oraz pięćdziesięciu procent wiechliny łąkowej. Fajnie się ona powoli zaczyna tutaj ukorzeniać. Życica trwała, która na samym początku jako pierwsza startuje, bardzo fe-, fajnie ten teren tutaj wypełniła. Natomiast wiechlina łąkowa potrzebuje trzech miesięcy, żeby zacząć się tutaj ładnie pokazywać i żeby się dobrze ukorzeniać. Zobaczymy, jak ta mieszanka będzie wyglądała w następnym roku. Jak chcecie się dowiedzieć, to zapraszam do subskrypcji. A w kolejnym odcinku Barenbrug Shadow.